Jak ruszył, to leniec jak.
To jest tylko takie powierzchowne, tam niektórzy piszą, że to nie wiadomo co jest, budynek siada, zaraz się zawali, o Jezus Maria. Zerwać, zrównać z gruntem, wykopać dziurę, zakopać i uciekać. Nie.
Nie no, nie na zewnątrz. Ale śmierdzi strasznie.
To jest typowo do betonu.
No, te schody są betonowe, więc...
Antypoślizgowo. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Będzie jeszcze lepiej.
To jest super, nie?
Ludzie panikują. Teraz fundamenty będą suchutkie. Przecież my tu jesteśmy na górce. W studni woda jest na 10 metrach. Także to jest suchutko. No. Także jak najbardziej Cracked Road, Professional Line. A mogła to by być twoja marka. Dziś panowie przyjechali, żeby zobaczyć, co tu jest z tymi rurami, dlaczego mamy wyciek. Konkretnym sprzętem przyjechali. No i kopią. Tam, gdzie ta woda wybijała. Zaraz się okaże, o co tam chodzi.
Dobra. Dobra. Kieruj dalej. Jeszcze. Jeszcze. Dobra. Dobra. Jak ruszył, to leniec jak. O. No to nie wiem, czy nie powinien się zakręcić, ale poczekaj.
No i tak się prezentuje z tyłu ogród po tym, jak panowie opuścili miejsce pracy i problem rozwiązany. Na przyłączu puściło, także na nowo wszystko skręcili. No i teraz fundamenty będą suchutkie. Przecież my tu jesteśmy na górce, w studni woda jest na 10 metrach, także to jest suchutko. No ale przez to, że tu cały czas od lat wybijała ta woda, prawdopodobnie podeszło pod fundamenty. No i gdzieniegdzie, jak widzieliście na poprzednich filmikach, Odchodziło tam coś od spodu, trochę tynk odchodził. No, teraz będzie cisza i spokój. I o to właśnie chodziło. Super. Bardzo mili panowie. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że tak szybko to ogarnęli nam. O to właśnie chodziło. Tym razem będziemy myli ściany i sufity w tych najgorszych miejscach, a może po całości zobaczymy, jak to pójdzie mydłem malarskim. Nie zastosowaliśmy tego w łazience, czego bardzo żałujemy, bo musieliśmy,
No, źle zrobiliśmy.
sześć razy musieliśmy malować tą łazienkę, ten kibel.
<laughs>
No, przez to, że kurczę, było tam, palarnia była, no.
No, tutaj najwięcej paliła pani.
No i ten korytarz wygląda nieco lepiej, ale i tak jest, no nie za ciekawie, jest brudno.
To znaczy tutaj w ogóle nie były białe ściany. To był jakiś żółty.
No żółte, ale widać wszędzie, że są takie brudne miejsca i chcemy to zmyć.
Jaki, nie wiem, beż.
Wtedy podkładem, farbą podkładową, gruntem jakimś najpierw i zobaczymy, jak to pokryje.
Mhm.
Może uda się z dwoma warstwami.
No zobaczymy. Mamy nadzieję. Tymczasem chciałam spytać, może macie jakiś pomysł na wymycie tych grzejników dokładnie w środku? Bo ja ostatnio miałam możliwość wymycia całego grzejnika po prostu, jak mi go pan hydraulik zdjął, ale tych niestety nie mam możliwości i je próbowałam tam na wszystkie sposoby myć, no ale może macie jakiś lepszy pomysł na wymycie. No już trochę dużo lepiej wyglądają, one po prostu były w koszmarnym stanie, jeszcze nie widziałam takich grzejników.
Tak się prezentują te rysy, które otworzyłem wczoraj. Kilka jeszcze na suficie jest.
Mhm.
No, a strasznie wygląda jak to jest, bo to jest teraz tak
Oho. Znaczy to jest teraz takie rozprute.
jak w poprzednich, tak dokładnie, pomieszczeniach rozprute, to było ledwie co widoczne. To jest tylko takie powierzchowne, tam niektórzy piszą, że to nie wiadomo co jest, budynek siada, zaraz się zawali, o Jezus Maria. Zerwać, zrównać z gruntem, wykopać dziurę, zakopać i uciekać. Nie, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Będzie jeszcze lepiej.
To jest super, nie?
Ludzie panikują, o Jezu. No co tam?
Kabel z jednej ściany do drugiej ściany.
Bo poprzedni właściciel był elektrykiem i on miał tu po prostu solary, wszędzie jakieś wiatraki popodpinane. Miał drugą instalację podłączoną. No i tak kombinował po prostu, żeby mieć darmową energię. No dobrze, dobrze. Dobrze kombinował, bardzo dobrze. Trzeba kombinować. Po co płacić?
I dzisiaj znowu robimy tą elastyczną masą, tak? Tą, co ostatnio, to jest to samo, nie?
Tak, jestem bardzo zadowolony z tego produktu. Niech sobie ludzie mówią, co chcą, ja jestem bardzo zadowolony.
Mhm.
Na powierzchowne rysy to się jak najbardziej nadaje.
Z włóknem szklanym.
I wiadomo, gdyby to były jakieś teraz rysy szersze, jakieś, nie wiem, głębsze, gdyby mury się waliły czy coś, to oczywiście nie, to takie coś się nie nadaje. Ale na takie powierzchowne ryski w tynku jak najbardziej. Polecam. Polecam.
No i tak. Co tam?
No, a potem jak w łazience była ta porażka z sześciokrotnym malowaniem, postanowiłem użyć w przedpokoju mydło malarskie, coś takiego.
Malowaniem.
To się rozcieńcza w ciepłej wodzie.
Mhm.
W zależności od tego, jak bardzo jest zabrudzone, no, ja tam będę używał mniej więcej jakieś 100-200 gram na, ile tam mam, 5 litrów.
Okej.
No i to wtedy się to tak bierze, nakłada na ścianę.
O Jezu, ale się leje. To tak ma być?
No i to odtłuszcza i no i ten syf cały, ta nikotyna i wszystko inne po prostu rozpuszcza i schodzi lepiej, nie? To też gruntuje od razu troszkę, ale jest...
Mhm.
Oni polecają, tam pisze z tyłu, żeby to jeszcze raz wodą przelecieć. Ciepłą wodą.
A samą wodą.
Samą wodą, żeby to zmyć, nie?
Aha, okej.
Ale nie wiem, czy to będę robił, bo i tak będziemy gruntować. Zobaczę, jak to wyjdzie. Ale jak to widać, różnica jest. Tam, gdzie robiłem, jest różnica.
Aha.
Puszcza jednak. Nie wiem, czy to będzie na kamerze widać.
No trochę tam coś tam widać, no nie wiem.
No,
No to było takie trochę czarne, nie?
no tak jak tu.
<clears throat>
No dobra, jedziemy.
Nie wiem, czy tam widać, ale tam żurawie na polu stoją.
No my tak całkowicie sami tutaj nie jesteśmy. Trochę w oddali tam są jakieś domy widać. O, tam nasi sąsiedzi. Tutaj za drzewami. O, właśnie tam. Zaraz będziemy przycinać właśnie te świerki, żeby był taki lekki prześwit. A tam nasza sąsiadka Iwonka. Pozdrawiamy. <laughs> No, także zobaczymy, jak to będzie się prezentować, jak to podetniemy. Ja teraz mam w ogóle zbliżoną tą kamerę. O, tak. Tak możecie sobie teraz zobaczyć, jak się prezentuje ściana świerków, przez którą nie było praktycznie nic widać. Przerzadziliśmy te świerki, podcięliśmy je trochę, żeby była taka, żeby było przejrzyście po prostu. I fajnie tak wygląda. Tak jest czyściej. No, pod spodem było bardzo dużo wysuszonych gałęzi, no praktycznie. No, dość sporo było suchych, no bo wiadomo, tam nie dochodziło słońce, więc to wszystko po prostu wyschło. Dlatego lepiej jak sobie teraz będzie taki przewiew i słońce tam będzie dochodzić. No fajnie, fajnie. Elegancko teraz to wygląda. Możecie sobie zobaczyć, jak się prezentują nasze świerki. Wczoraj Wam pokazywałam z podwórka, ale ja tutaj 4 razy byłam w domu, żeby zobaczyć, jak ten ostatni świerk wygląda, czy go dobrze docięłam od spodu. No, ale nawet. Super to wygląda. Naszym zdaniem, oczywiście. No.
O, proszę.
O, następne. Bo się biją.
Takie widoki mam.
Ale ciepło jest dzisiaj fajnie, kurczę.
No, w końcu.
Super pogoda jest.
A ja się męczę, alergię.
No.
Marzec zawsze się męczy w marcu.
Niestety. Tak jest. No. No i dzisiaj nas odwiedzi nasza sąsiadka. Na kawkę przyjdzie.
Pozdrawiamy panią Iwonkę, wiem, że ogląda. Do zobaczenia.
Myśleliśmy, że to jest sama papa. A tu jakieś deski. Pod deskami jeszcze deski. Jakiś steropian.
Papą przykryte.
Papą przykryty. Myśleliśmy, że to po prostu z dachu, który tutaj był. No ale odkopujemy, a tu jakieś talerze.
Tu porcelana. Nawet cały.
Jakieś płytki były.
Made in Poland.
No bo to porcelana polska pewnie.
Ale co tu pisze?
Ciekawe, co dalej znajdziemy.
Coś. Może ktoś potrafi to.
Nie wiem. Rozszyfrować. No. Jaki ładny talerz. Nie, w ogóle o co tu chodzi? Nagle żeśmy to zaczęli podnosić i...
Szukamy dalej. Ale fajna ziemia.
No.
Zaczęliśmy piach. Tutaj taka górka jest, ktoś nawiózł żwiru na środku podwórka i tam, gdzie kopali te rury, tą awarię, co nam zlikwidowali, pozostało trochę takie nierówności.
Tak.
Chcieliśmy nawieźć tego żwiru.
No bo tutaj taki jest... Taka kupa.
No i na górę chcemy wrzucić ziemi trochę.
No a że się okazało, że spojrzałam pod to, mówię, co to jest? No. Nie wiem, co to jest. Po co to było w ogóle?
A zobaczymy, co nas tu jeszcze czeka. Jakie niespodzianki.
No.
Mam nadzieję, że złoto.
Co?
Kopię.
No tak jednak zdecydowaliśmy się, żeby zdemontować tą ściankę. No my i tak tego nie chcieliśmy mieć, także zanim pomalujemy jednak ten przedpokój, postanowiliśmy to zdemontować, żeby już ten przedpokój był po prostu na gotowo zrobiony. Tak?
Tak, tak.
Panie Radku?
Tak, tak, tak.
Radku? Radku?
Tak, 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 tak.
Radku?
Tak, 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 tak.
Radku? Radku, czy będziemy kuć ściany? Tak, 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 tak.
Nie, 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 nie.
No i będziemy musieli u góry po prostu zrobić taką chyba zabudowę zrobimy na strychu. Co nie?
Czekam na współpracę.
Cicho być, bo zaś się będą z nas śmiać. <laughs> Nie godaj nic już. <laughs> Tak?
Tylko nie chińszczyzna.
<laughs> Radek, skończ.
Taka jak ta. Ale
<laughs> Ale czemu chińszczyzna, jak to jest dobre?
kupiłem od takiego gościa na parkingu.
Na parkingu?
Na parkingu w Niemczech.
Co ty gadasz?
Dwie takie wkrętarki. Dwie te wkrętarki dla mnie.
No.
Zestaw wierteł.
No.
15 euro.
Co ty gadasz? A dobre to jest. Cały czas to używamy.
No chodzą. Chodzą, cały czas używam.
No, fajnie. Za 15 euro?
Ładowarka.
Kuźwa. I to jeszcze dwie, a nie jedna.
No, z walizeczką elegancko. Także jak najbardziej Craft Road Professional Line. A mogła to by być twoja marka, którą wymawiam. A niestety nie odezwałeś się, także nie wymówię.
A oto nasze schody po zdemontowaniu ścianki.
Voila. Te schody, które prowadzą na strych, z racji tego, że są w takim stanie, jakim są, po prostu obdrapane, takie nierówne. Postanowiłem cekolem je przelecieć, ale tak bardziej dekoracyjnie, taką technikę użyłem, takiej techniki. To są takie po prostu nierówno się to tak nakłada. Jak to później będzie na biało pomalowane i te stopnie jeszcze na szaro, to to będzie całkiem fajnie wyglądało, tak jak kiedyś w tych starych domach. Po prostu najpierw to sobie nakładam. Do tego używam cekolu. Pokażę cekol. Gładź szpachlowa C45 Gold. I to się właśnie do tego nadaje jak najbardziej. Cześć Spotty. Spotty pomaga. Efekt gładki lub dekoracyjny. Do centymetra, do 10 mm można nakładać. Także spokojnie. Fajnie się to nakłada. Szybko schnie. Jutro będę malował. Także zobaczymy. Pokażę Wam efekt końcowy.
Ale to chyba schody na nowo robi, tak?
Proszę?
Schody na nowo robisz?
A ty miałem tylko schody zrobić?
<laughs>
Już trochę się zapędziłem.
Nie wiem.
A, tak się jakoś fajnie robi. Zrobię sobie
Tak to wygląda.
jeszcze trochę więcej.
Co to jest? Jakieś zacierki?
Taka technika. Jakaś staroświecka. Kiedyś tak robili domy.
Aha.
Tak na nierówno te ściany robili.
Mhm.
A mi się to bardzo podoba.
No fajnie to wygląda. Oczywiście to będzie jeszcze pomalowane, więc teraz się nie sugerujcie tym, że tutaj gdzieniegdzie jest ciemniejszy, no bo po prostu chyba zaczęło schnąć.
Widocznie tak, tak.
Tak. No.
To na kamerze teraz nie będzie widać.
Kurde. Ale mamy <laughs> wejście na strych. <laughs> Z płytą. No idzie ten.
Myszy. Myszy.
Co?
Myszy.
Co myszy?
No myszy są u góry.
No myszy są u góry, no.
Były, już nie ma.
No nie wiemy.
3, 4 złapaliśmy, tak?
Mhm.
Od tego czasu już cicho trzeba.
Na razie, bo one tam siedzą, się schowały i czekają. <laughs> A, i tutaj pod schodami, tak? Pod schodami i tutaj ta ściana teraz.
Tak.
No. Fajnie. A więc ściany zostały wyczyszczone mydłem malarskim, tak?
Mydłem malarskim były przemyte sufit, ściany. No, przyszpachlowane, poszlifowane. Teraz już wczoraj zagruntowaliśmy.
Tak jest.
Dziś lecimy drugi raz lateksem. Dekoral.
Mhm.
To nam jeszcze zostało na dzięki, także polecimy tym. Myślę, że będzie ok.
No dobra.
Mam nadzieję, że pokryje.
Zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Ja składam dla Was kolejny film. Malowaliśmy już dzisiaj przedpokój.
Po raz drugi.
Po raz drugi, tak. Znaczy najpierw robiliśmy gruntem,
No ale dobrze wyszło.
a później nakładaliśmy farbę. No i oczywiście Radek już w tym pomieszczeniu umył ściany mydłem malarskim. Teraz malujemy schody. <clears throat>
Tak, farbą do betonu, antypoślizgową.
Nasztachałem się. Boję się, żebym tu nie spadł z tych schodów. Nic, pokaż może.
No przecież antypoślizgowa jest, no co?
No.
<laughs>
Już nie pomalowałem. To może nie moje.
No. No, fajnie. No i ta ściana. Tutaj te ściany tak są zrobione też. Pokaż. A ja sobie zrobię
No tak tego nie widać chyba.
No, widać?
Nie wiem, czy to widać, bo to na kamerze.
Widać. Mhm.
Coś takiego. Myślę, że pomaluję na dwa razy.
Mhm.
Bo jednak są prześwity.
Mhm.
Ale już nie dziś.
No, no, no. A Radek już tutaj kończy te schody malować. Tak tutaj wali, że to po <laughs> prostu strasznie.
Fu, ta farba jest
Strasznie śmierdzi, no.
chyba jest do malowania tylko na zewnątrz, bo jest tak mocny odór.
Nie no, nie na zewnątrz. Ale śmierdzi strasznie.
To jest typowo do betonu.
Mhm. No, te schody są betonowe, więc...
Antypoślizgowa, to jest taka guma.
Mhm.
Ale capi nieźle. Fuu.
No.
No ale efekt myślę, że jest.
Ja właśnie siedzę przy komputerze, montuję film dla was, a normalnie jestem prawie <laughs> ja zemdleć.
Ale różnica jest, co?
No. Mega, naprawdę. Cudnie to wygląda.
Czyściutko.
Tak.
No chciałem powiedzieć pachnąco, pachnąco będzie.
No pachnąco to nie bardzo. <laughs>
Pachnąco będzie za kilka dni.
No.
Na razie śmierdzi, no ale niestety co zrobić.
No takie są farby, no co zrobisz?
Do betonu.
To jest na razie tylko taki tymczasowy. Schody były w strasznym stanie, więc tylko to nałożyliśmy, bo później będziemy na to nakładać deski.
Tak, musimy kupić takie blaty grube, pewnie z 3 cm, albo 4. Takim ładnym oflisem już ją mówiłem.
Tak.
Korytarz po drugim razie. Zolala. Może być.
No, tutaj jeszcze będzie na szaro. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać, nie?
To mydło malarskie zrobiło robotę. Gdybyśmy to zrobili w łazience, to zaoszczędzilibyśmy sobie na pewno z 3 warstwy.
No, ciekawa jestem.
No ale pomalowałem gruntem, podkładem, farbą gruntową w rogu sobie i nawet fajnie pokryło i to mnie zmyliło. Myślałem, że jednak ten grunt to zwiąże tą nikotynę, ale niestety okazało się, że błędne myślenie.
Że nie.
No i pomalowaliśmy raz, drugi, no i wiecie jak to jest trzeci, no i czwarty, piąty, szósty.
Mhm.
<laughs>
Ludzie, ja już je tak zmarnowano. Obejrzcie się, jak ja wyglądam.
Już nie mogę, po prostu trzeci raz malować ten sufit z tymi zakamarkami. Normalnie. <laughs> Nie. Ja nie wierzę. Radek, naprawdę my musimy trzeci raz <laughs> malować.